Dlatego w całym mieście jest zakaz oddychania powietrzem.
Witam. Wydaje mi się, że dzisiejszy odcinek będzie bardzo na czasie. Zapraszam na wspólną wyprawę do magicznego świata kochanych pieniędzy. Zapraszam. Bogactwo, bo chcę hajsu mieć plecaki. Zazdrość, patrzysz, pytasz, kto to taki. Miłość, bo ten serial jest o wszystkich.
Chciwość, bieda, głównie intelektualna, ziomku.
Wszyscy razem gloria victis. Zdrada, poligamię podporządkuj. Fontanna żartów to mój obowiązek, a to nasze kochane pieniądze. Lecimy.
Szesnastoletnia Nina Lewczuk od miesiąca spotyka się z kolegą ze szkoły. Dziewczyna jest z nim szczęśliwa, mimo że Borys ma opinię szkolnego łobuza.
To łobuz kocha najbardziej. Józef Fritzl, Ted Bundy, John Wayne Gacy, hrabina Elżbieta Batory. To akurat łobuziara, ale jak równouprawnienie, to równouprawnienie.
Borys.
Hej, Nina.
Cześć. Stęskniłam się.
Ale widzieliśmy się wczoraj.
No i co z tego? Od wczoraj minęło bardzo dużo czasu.
No wiem, mi też się bez ciebie dłużyło.
Borys,
O.
Hmm?
Dzień dobry.
dobrze, że cię jeszcze złapałam. Cześć, Nina. Słuchaj, będę dzisiaj później, bo złapałam dodatkową fuchę. Obiad masz w lodówce, no a jakby co, to dzwonię.
Spoko, mamo, poradzę sobie. Nie mam 5 lat.
Dla mnie już zawsze będziesz małym synkiem.
Chodźmy lepiej do budy, bo się spóźnimy.
A od kiedy ty się tak tym stresujesz?
Jakby mi nie zależy, ale nie chciałbym, żebyś ty się spóźniła. Ocena z zachowania mogłaby ci spaść.
No, mój bohaterze, jak ty o mnie dbasz. <laughs> A może po drodze pójdziemy na jagodzianki?
Dropsy przed lekcjami? Ma to inteligencja. No chyba że Nina miała na myśli takie słodkie bułki, ale proponowałaby słodkie bułki młodemu Cobainowi?
Sorry, kasy nie mam.
No spoko, przecież ja stawiam. Oj no, nie rób takiej miny. Przecież to żaden problem. Chodź.
Ale siara, żeby dziewczyna musiała mi stawiać jagodziankę?
Rape me, my friend.
Ja wiem, że mama ciężko pracuje, żeby nas utrzymać. I nie mam jej tego za złe. Ale chciałbym chociaż raz to ja postawić coś Ninie.
Dziewczyna nie ma świadomości, że w jej chłopaku narasta coraz większa frustracja z powodu braku pieniędzy.
Może po szkole pójdziemy do mnie? Moglibyśmy skończyć ten serial, co ostatnio zaczęliśmy.
Możemy.
Ekran też ma zarąbisty. 120 Hz odświeżania. 4 aparaty. Zdjęcia robi mega.
Możecie obczaić na moim Insta.
Przejmuj się.
Iwo zrobił nam foty i je wrzuciłam. Wyszły bosko.
Ty, ale ten telefon to chyba z 4,5 tysiąca kosztuje. 4,5 tysiąca kosztuje wersja podstawowa. Ja mam model wyższy za 5,5.
Ja chyba jestem już naprawdę stary, ale gdyby w czasach mojego młodzieńczego wąsa ktoś przyszedł do szkoły z czymkolwiek o wartości 5000 złotych, to podejrzewam, że pan Krzysztof Jackowski, którego serdecznie pozdrawiam, miałby jeszcze więcej roboty. Siemanko ziomki, obczajcie, jakiego mi rodzice na komunie kupili customowego Fenderka za 5,5 koła ziko. Wprawdzie nie wiem, kto będzie nad tym grał, bo na pewno nie ja, ale szacunek na dzielni jest. Zabił za Fenderka z procy i czerwonej gumy od majtek.
Ty widziałaś, co ten palant odwalał? Jak się obnosił z tym swoim cholernym telefonem?
No i niech się obnosi. Nie obchodzi mnie to, kto jaki ma telefon. I nie rozumiem, czemu ty się tak tym przejmujesz.
Czemu? Bo nie stać mnie, żeby sobie kupić jagodziankę. Ty musisz mi stawiać.
Dobra, to jeżeli to jest taki problem, to następnym razem ci nie postawię i tyle.
Nic nie kumasz. Moja mama codziennie wypruwa sobie żyły, a i tak ledwo nam starcza na podstawowe przedmioty. A on kupuje sobie telefon za 5,5 koła. Szasta kasą, jakby to było nic.
No i niech sobie szasta. Pieniądze nie są najważniejsze w życiu.
Słuchajcie Niny, bo dobrze prawi. Pieniądze nie są najważniejsze w życiu. Oczywiście dobrze je mieć, najlepiej w obrzydliwie dużych ilościach, co nie zmienia faktu, że nie są najważniejsze. To się nazywa relatywizm i czasem boli jak hemoroidy.
Nina jest obrażona na Borysa. Po skończonych lekcjach postanowiła sama wrócić do domu.
Tak, miałam, ale to wiesz, to tylko takie gadanie tak naprawdę. Nic szczególnego, więc...
No bo ty chyba nawet nie piszesz rozszerzenia, więc ciebie to tak...
Nie.
Nina, poczekaj. Ja chciałem cię przeprosić. Głupio się zachowałem.
A Nina nie chce z tobą rozmawiać.
Ej, stary, musisz się bardziej postarać, żeby cię zauważyła.
Spoko, daj tę deskę. Nina, zobacz!
Chodźcie.
Jestem skate'em!
Z moich doświadczeń w pracy z młodzieżą w tym wieku wynika, że oni dokładnie w taki sposób próbują zwrócić na siebie uwagę. Nina, poczekaj! Wezmę deskę i przejadę się kawałek. Chociaż kompletnie nie wiem jak. Nina, zobacz, jestem skate'em! Kickflip! Boardslide! Chyba borderline, Borys.
Borys, zostaw tą deskę!
Jak powiesz, że mi wybaczasz.
Jezu, Borys! Borys, nic ci się nie stało? Słyszysz mnie?
Ej, zobaczcie, zobaczcie, co się dzieje.
Przestań to nagrywać! Halo, halo, proszę przysłać jak najszybciej karetkę pod liceum na Dobrowolskiej.
Co się dzieje, zobaczcie.
Tak, mój chłopak się uderzył i spadł, nie wiem.
On się nie uderzył, tylko ma kobejnowatość suicydalną. Przywieźcie jagodzianki i strzykawki, będziemy ćpieć!
Borys po wypadku na deskorolce trafił do szpitala. Kilka godzin później, po przeprowadzeniu badań, został wypuszczony do domu.
Cześć.
Hej.
Jak tam się czujesz?
Ej, nagrywajcie to.
No nie wierzę.
Co ty robisz?
Jak możesz w ogóle to oglądać?
Jeju, Ninka, wyluzuj. To było całkiem zabawne, jak upadłem.
Zabawne? Myślałam, że umrę ze strachu.
A wszyscy nie uważają, że było zabawne. Wiesz, ile to ma lajków?
Borys wpadnie na pomysł, że można zarabiać pieniądze, robiąc idiotyczne rzeczy i publikując je w internecie.
A wiesz, jakie komentarze zostawiają? Że beka, że niezły ze mnie kaskader i że powinienem zawodowo robić triki na desce.
Po prostu cisną z ciebie bekę i tyle.
No i co z tego? Jeszcze nigdy nie uzbierałem tylu komentarzy. Nawet ten bogaty dupek, z którym się pokłóciłem, nie zalajkował. To jest ekstra. Ja zawsze chciałem być sławny.
Jak możesz w ogóle tak mówić?
Borys cieszy się nowo zdobytą popularnością w szkole, co nie podoba się Ninie, która chciałaby jak najszybciej zapomnieć o jego wypadku na deskorolce.
No. To dam ci stówkę, jak jeszcze coś takiego odwalisz.
No ty chyba oszalałeś.
Stówkę? Spoko.
Borys!
Nina, uspokój się. Co mam zrobić?
Chcesz być la bamba? To wchodzisz do szamba. Żartuję, kto mógłby wpaść na tak idiotyczny pomysł? Niech on jak normalny, potencjalny kandydat na gwiazdę internetu zje łyżkę cynamonu. Te filmy mają po miliony wyświetleń i wiernych fanów.
Niech spróbuje zjeść łyżkę cynamonu.
Nie no, to jest stary jak świat.
Ale zawsze działa.
No dobra, wchodzisz w to?
Jak w masło.
To na następnej przerwie w kiblu.
Luz, widzimy się.
Trzymaj się, stary.
Pa.
Borys, co ty w ogóle wyprawiasz?
Widzisz ten wieżowiec? Na jego najwyższym piętrze znajduje się zajebistość, a ja właśnie wsiadam do windy. Chłopaki, gdzie ten cynamon?
Na następnej przerwie Borys spotkał się z
Uniu, dasz radę.
Dajesz, dajesz.
innymi uczniami, żeby wykonać zadane przez nich wyzwanie.
No już, szybciej.
Hej.
Borys!
O, mistrzu.
Borys, wszystko okej?
Na razie.
O stary, to było epickie.
Nie da się ukryć, to było epickie. Iliada Homera, Interstellar Nolana, Lateralus Tula, Borys je cynamon w szkolnym kiblu. Wiki, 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 wa!
Możesz założyć swój kanał, zbierać donaty, ludzie na pewno chętnie zapłacą, żeby zobaczyć, jak odwalasz takie rzeczy. No wiesz, ma to streaming. To się teraz sprzedaje.
Co? Borys nie będzie żadnym patostreamerem.
Co?
Co w tym niby takiego strasznego?
Jak to co? Chcesz się upadlać za pieniądze w necie?
Tak. Nie przesadzasz trochę? Nie czuję się zbyt upodlony, bo pokaszlałem trochę po cynamonie.
Borys chyba oszalał od tego uderzenia w głowę. Jak on w ogóle może myśleć, żeby zostać jakimś patostreamerem? Przecież to jest najgorsze zajęcie ever.
Poczekajcie. <clears throat> Kto molestuje mi telefon? Tak, rozumiem. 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 Dobrze, przekażę widzom. Dzwonił Michaił Bułhakow, powiedział, że Małgorzata płacze.
To jest najgorsze zajęcie ever.
Dziwne. Borys ci mówił, że będzie organizował jakiegoś live'a?
Nie. Jakiego znowu live'a?
No sama zobacz.
Razem z Maciasem kupiliśmy w opór energetyków. I teraz układ jest taki, że za każdego donata będę pić jedną puszkę. Całą.
I co teraz? Spróbuję go nie zabić.
Chcesz łyka?
Nie chcę! Masz skończyć tego live'a!
Ale czemu? Ludziom się podoba.
Ale mi się nie podoba, że mój chłopak robi z siebie pośmiewisko w necie.
Bo wypił raptem 17 energetyków, jak ostatni frajer ma tylko leciutką tachykardię. Stary, granica została tak przesunięta, że bez pełnej degrengolady, inaczej, bez pełnej kuwety nic nie osiągniesz. Co doskonale świadczy o nas, zarówno jako o twórcach, jak i konsumentach internetu. Oby tak dalej, gatunku homo, coraz mniej sapiens.
Borys złamał daną jej obietnicę i wczoraj nagrał kolejny kontrowersyjny filmik, który zamieścił w internecie.
Daj mi spokój.
Nina, zaczekaj!
A co to niby jest?
Słuchajcie ludzie, układ jest taki, że za stówę każdy tutaj będzie mógł mnie raz kopnąć w jaja.
Stary, zobacz, co on robi.
No, to zaczynamy.
Okej, ziomuś, to jest twój pogrzeb.
Nie gadaj tylko kop.
Patrzcie na to.
Widzę, że zadowolony jesteś z siebie.
Oj, Nina, weź. Chodźmy lepiej na jego dzianki.
Chyba na jajecznicę.
Wczoraj mi dałeś słowo, że już więcej tak nie zrobisz.
Dałem ci tylko słowo, że nie będę pić energetyków, ani jeść cynamonu za kasę.
Oh shit. Nie, ale założył zrzutkę. Jeśli ludzie wpłacą mu 1000 złotych, to wejdzie na dach szkoły po rynnie.
Kiedyś takie stanty robiło się ze znacznie wyższych pobudek. Nie.
Jeszcze wyżej, jeszcze musisz.
Aha, zaczyna się.
Można zostawić samych?
No dobra.
Ninka, zanim zaczniesz mnie ochrzaniać, nie musisz się o nic martwić. Mamy wszystko pod kontrolą.
Masz 16 lat i próbujesz wejść po rynnie, ponieważ marzy ci się sława i pieniądze. Parafrazując, mamy wszystko pod kontrolą.
Mamy wszystko pod kontrolą.
Co masz niby pod kontrolą? Że co? Że wejdziesz po tej głupiej rynnie i się połamiesz?
Weź nie dramatyzuj.
Co nie dramatyzuj? Przecież ty naprawdę możesz sobie połamać kręgosłup albo nawet gorzej.
Nina, mówię ci, mamy wszystko pod kontrolą.
Albo skończysz tę akcję, albo to już jest koniec z nami.
To koniec z nami.
Co?
Tam był ten złośliwy facet.
Szesnastolatek dzięki kontrowersyjnym filmikom, które zamieszcza w internecie, stał się szkolną gwiazdą.
Jak chcesz zarabiać kasę, to musisz nas ciągle czymś zaskakiwać.
Już wy się o to nie martwcie. Wymyślę coś takiego, że wam szczęki poopadają.
Ty się lepiej walnij w ten swój głupi łeb.
Z czysto psychologicznego punktu widzenia jest to bardzo trafna, choć językowo mocno surowa konstatacja.
Borys ogłosił w internecie nową zrzutkę.
Nie no, nie wierzę. Ty widziałaś to?
Borysowi odwaliło i to kompletnie.
Napisał, że chce się podpalić i potem zdejmie sobie ciuchy.
Błąd logiczny! Borysowi by odwaliło, gdyby się podpalił i nie zdjął ubrań. Jak on wtedy będzie brał udział w zdalnych zajęciach? Tak? Nauczyciel nic nie zrozumie.
Ej, Borys, stój! Stój, musimy pogadać, serio. Słuchaj, mistrzu, pokazałeś, że jesteś twardzielem, ale teraz już wystarczy.
Co?
Koniec tej zabawy, serio, żadnego podpalania się nie będzie.
A co ci się nie podoba w podpalaniu?
Poparzenia trzeciego stopnia podczas przybijania z tobą piątki, ziomek.
Fajna była zabawa, ale teraz robi się groźnie.
Po skończonych lekcjach Nina wraca do domu. Postanowiła, że nie będzie się dłużej interesować wyczynami byłego chłopaka.
Sorry, sorry, sorry. Nina, słuchaj, musimy pogadać.
A ty co chcesz?
Masz ogień? Chcę być jak Liu Kang, tylko debil.
On już uzbierał tę kasę, rozumiesz? 2 godziny uzbierał.
Bo ludzie są beznadziejni i głupi.
Dzisiaj chcę nakręcić ten filmik. Dzisiaj się podpali, kumasz?
No i co my możemy teraz zrobić?
Słuchaj, nie mam pojęcia, ale musimy go jakoś powstrzymać.
Dobra, chodź, mam pomysł.
Nina postanowiła powiedzieć o planach Borysa jego matce. Dziewczyna wie, że to jedyna osoba, która może przemówić szesnastolatkowi do rozsądku.
Jestem prawie pewien, że mama jest ostatnią osobą, która jest w stanie przemówić szesnastolatkowi ze zwariowanymi pomysłami do rozsądku. No chyba Że precyzyjnie dobierze słowa.
Ty się lepiej walnij w ten swój głupi łeb.
Ale podkablować go u starej, no przecież tak się nie robi.
No i co z tego? To co, wolisz, żeby się podpalił?
No jasne, że nie. Ale nie ma jej na chacie i co teraz?
Nie wiem. Jego mama jest dla niego naprawdę ważna.
O.
Dzień dobry.
Dzień dobry. A co wy tu robicie? Borysa jeszcze chyba nie ma.
Rozpala grilla, właśnie dlatego przyjechaliśmy, bo nie macie grilla.
Jak widzicie, mam tutaj podpałkę, czyli wiadomo, który to filmik. Tak, podpalam swoje ubrania. Zapłaciliście za to, więc to macie. Oczywiście wszystko będzie okej. Nie zamierzam się tu zabić, zamierzam robić kolejne filmiki. Zależy mi na tym kanale i zależy mi na was. Zaczynamy!
Borys, nie!
Jednak to zabezpieczenie przed dziećmi do czegoś się przydaje. Ja też nigdy nie mogę tego cholerstwa odkręcić.
Po cholerę się wtrącacie!
Stary, to jakieś szaleństwo. Całe to podpalanie. Wiem, że nie zostało ci dużo czasu.
O czym ty mówisz?
Wiemy, że masz guza mózgu. Twoja mama nam o wszystkim powiedziała.
Dałaś mi słowo! Ja już nie będę zdrowy. Wy nic nie kumacie. Myślicie, że kasa z filmików jest dla mnie? Ja to wszystko zbieram dla mamy. Chciałem, żebyś po mojej śmierci coś miała. Żebyś nie musiała już tak ciężko harować jak teraz.
Boże, Borys.
Wyniki Borysa obejrzało już kilku lekarzy. Nie jeden i nie tylko w Polsce. Nikt nie podejmie się operacji, bo oznaczałaby wyrok śmierci.
Ale może są jeszcze jacyś lekarze, do których pani nie dotarła.
Motyla noga, no tego to się nie spodziewałem.
Nina, chciałbym cię coś poprosić.
No jasne.
Kiedy mnie już nie będzie, zaglądaj czasem do mamy. Nie chcę, żeby siedziała i płakała.
Borys, zepsułeś mi puentę odcinka, dzięki! Ale i tak ją powiem. Wydaje mi się, że niektórzy ludzie dla sławy czy pieniędzy są w stanie zrobić coś albo nakłonić kogoś do zrobienia czegoś już srał pies głupiego, ale niemoralnego albo, co chyba najgorsze, krzywdzącego. I wydaje mi się, że tylko od nas, widzów, od naszego zainteresowania, od naszego zaangażowania, od naszej oceny tego, od naszego uczestnictwa w tym nawet tylko w roli biernego odbiorcy, zależy, w którą stronę pojedzie ten rozpędzony pociąg, który nazywamy internetem. Tyle. Ja to tylko tu zostawię. I to już niestety koniec tej niezwykłej i zaskakującej przygody w świecie kochanych pieniędzy. A dzięki temu odcinkowi wiemy, że można ćpać jagodzianki przez strzykawkę.
Dlatego w całym mieście jest zakaz oddychania powietrza.
Kochani, portrety Rety ruszyły już z pełną parą. Pierwsze karykatury już do was trafiły. Bardzo się cieszę, że jesteście z nich zadowoleni, a wszystkich, którzy chcieliby podarować komuś wyjątkowy prezent, uśmiech w krzywym zwierciadle, zapraszam na naszą stronę creativus.pl. I to na dzisiaj tyle. Do zobaczenia w następnym odcinku. Buja!